Hej, z tej strony Łukasz. Oto, jak widzicie, kolejny filmik z dogrywanym komentarzem. W tle leci gameplay, a raczej jego krótka część z mapy Kurort Hainan z Battlefield 4. Podczas tego meczu towarzyszyli mi Czesiu, najlepszy medyk w Battlefield 4, jakiego znam, czego dowody znajdziecie podczas tego filmu, oraz świeża krew w naszym teamie Seweryn. Ja biegam tutaj jako technik wyposażony w ACWR z celownikiem holograficznym i z tłumikiem płomieni. Jako broń dodatkową mam na wyposażeniu M1911. No i standardowo slamy, moje ulubione, i RPG. Pod koniec filmu dostaniecie podgląd na tabelę wyników z tego meczu. Oj, poszliśmy i to bardzo ostro, chociaż przegraliśmy, ale rundka się udała. Chciałbym podczas tego filmu poruszyć trzy kwestie dotyczące kanału i kontaktu z wami, z moimi widzami. Na pierwszy strzał pójdzie kwestia publikacji nowych filmów na kanale. W ostatnim filmie z komentarzem prosiłem was, abyście wskazali mi, jakie filmiki widzielibyście w przyszłości na moim kanale, jakie lepiej wam się ogląda. Dłuższe czy krótsze. Dzięki wielkie za odpowiedzi i sugestie. Postanowiłem, biorąc pod uwagę właśnie wasze odpowiedzi, że w weekend będziecie dostawać dłuższy filmik, najczęściej montaż jakichś ciekawych, śmiesznych i tym podobnych akcji z pola bitwy, a w tygodniu, jeśli będę miał jakieś nadwyżki materiału, dostaniecie krótkie wycinki. Postaram się też namówić chłopaków z Plutonu do używania czatu głosowego wbudowanego w Battlefielda, abyście mogli również słyszeć całą ekipę podczas gry. Następnym tematem, jaki chcę poruszyć, to możliwość kontaktu z widzami. Kilka dni temu postanowiłem uruchomić fanpage. Tak, znowu fanpage jakiś do polubienia, ale jest prosta przyczyna, dlaczego posunąłem się do takiego ruchu. Otóż na fanpage'u, gdy dostanę jakąś wiadomość od Was, coś napiszecie do mnie, dostaję niemal od razu powiadomienie, chociażby na telefon albo na komputerze. Od razu, w jednym momencie.
System, jaki posiada YouTube, czyli odpowiedzi pod filmami zintegrowany z Google Plus, działa tak, no powiem szczerze, średnio. I gdy napiszecie jakiś komentarz pod filmem, oczywiście piszcie, piszcie, ja i tak sprawdzam, czy coś się nowego nie pojawiło. Dostaję to powiadomienie dopiero w momencie, kiedy wchodzę w przeglądarkę i patrzę, co tam się nowego dzieje na YouTubie. Tak samo aplikacja Google Plus działa na telefonie, czyli nie wysyła ona powiadomień push, które od razu przyszłyby mi na telefon, ale muszę sam włączyć aplikację i wtedy dopiero są owe powiadomienia o nowych komentarzach wysyłane. I jest to troszeczkę uciążliwe, wolałbym jednak dostawać je na bieżąco, co jest dostępne na Facebooku. Oczywiście nie zapominajcie komentować filmików na YouTubie, nie zapominajcie o łapkach, bo to właśnie ta wasza aktywność napędza mój kanał. Jest już was prawie 200 subskrybentów. Nigdy nie spodziewałbym się, że dojdę do choćby takiej, powiedzmy to sobie szczerze, na forum YouTube'owym małej liczby, ale dla mnie jest to zdecydowanie duża liczba osób, które polubiły oglądać moje wyczyny na polu bitwy. Zapraszam Was również do wysyłania zaproszeń do znajomych na Battlelogu, ale powiedzmy sobie szczerze, wolałbym, jeżeli byłyby to zaproszenia od osób, które grają na platformie PlayStation 4. Oto właśnie na tej konsoli już od jakiegoś czasu gram tylko i wyłącznie, chociaż PlayStation 3 stoi w drugim pokoju, jednak jakoś nie ciągnie mnie do odpalania Battlefielda 4 na starszej generacji. Jeśli zobaczycie zaś, że tworzę imprezę otwartą, do której możecie dołączyć, to śmiało, nie krępować się. Po to ta impreza jest zrobiona, aby zagrać razem i przy okazji troszkę pogadać, nie tylko o grze, ale także o różnych innych zwykłych pierdołach. A zapomniałbym jeszcze wspomnieć o Twitterze, na którym też możecie ze mną pogadać. W sumie to wszystkie linki do społecznościówek znajdziecie w opisie filmu. Teraz ostatnia kwestia, chyba równie ważna jak możliwość rozmowy z wami, z moimi widzami. Kwestia jakości filmów. Na dniach powinna do mnie dotrzeć AverMedia Live Gamer Portable. Muszę jeszcze tylko dokupić jakąś dużą kartę pamięci do tego maleństwa i na kanale zaczną pojawiać się filmy zgrane w o wiele lepszej jakości.
Pewnie będę musiał jeszcze pokombinować z odpowiednią konwersją plików i może troszkę to potrwać, ale jestem dobrej myśli, że jakoś w miarę szybko uda mi się to ogarnąć. I to chyba będzie na tyle w tym materiale. Zostawiam Was już z końcówką filmiku, gdyż poruszyłem wszystkie kwestie, jakie chciałem omówić dla Was. Standardowo zapraszam do komentowania, udostępniania i lajkowania filmiku. Trzymajcie się i do zobaczenia, usłyszenia na polu bitwy. Hejo!
走来，我要
Cel Delta został przejęty. Uwaga, cel Charlie został utracony.
嘿，你一枪来了。
Nieprzyjacielski pocisk! Cel Echo jest pod naszą kontrolą. Neutralizowaliśmy cel Alfa.
我 要手雷。